Współpraca na zasadach B2B to kusząca opcja, ale wielu przedsiębiorców podpisuje umowy zawierające zakaz konkurencji, który może skutecznie zablokować rozwój zawodowy. W tym nagraniu wyjaśniam, czym jest zakaz konkurencji B2B, na co uważać i jak zadbać o swoje interesy, zarówno jako zlecający, jak i wykonawca. Umowa B2B, business to business, to forma współpracy pomiędzy dwoma przedsiębiorcami. Jednym zlecającym, np. firmą IT, i drugim wykonawcą, np. programistą prowadzącym jednoosobową działalność gospodarczą. Zamiast umowy o pracę zawierana jest umowa o świadczeniu usług lub umowa o współpracy. Dlaczego wprowadza się zakaz konkurencji w umowie B2B? Wyobraź sobie sytuację, gdy kluczowy menadżer jest zatrudniony na umowie B2B. Fachowiec, świetny sprzedawca, duże doświadczenie. Wypracowuje dla firmy spore zyski, ma dostęp do całej bazy danych klientów. Przez niego przechodzą wszystkie zapytania, oferty, zlecenia. Pewnego dnia piękna przygoda się kończy i menadżer składa wypowiedzenie. Mówi, że się wypalił i musi odpocząć. Na pytanie, co zamierza robić, odpowiada, że spróbuje sił w innej branży. Umowa się kończy, menadżer odchodzi, a zaraz za nim klienci. Bo jednak gdy mówił o innej branży, to miał na myśli tę samą branżę, takie same produkty i tych samych klientów. Zakaz konkurencji chroni interesy biznesowe zlecającego. Ma zapobiegać m.in. wyciekowi know-how, przejmowaniu klientów. Z punktu widzenia przedsiębiorcy zatrudniającego na zasadach B2B to zabezpieczenie inwestycji. Na czym polega zakaz? To postanowienie w umowie, które zabrania jednej stronie, wykonawcy, zleceniobiorcy, podejmowania działalności konkurencyjnej względem zlecającego. Jakie są rodzaje zakazu konkurencji? Po pierwsze jest to zakaz konkurencji B2B w czasie trwania umowy. Obowiązuje od dnia rozpoczęcia współpracy do jej zakończenia. Po drugie jest to zakaz konkurencji po ustaniu umowy. Tak zwana to jest klauzula, która ogranicza możliwość działalności konkurencyjnej po zakończeniu współpracy, często przez 6-12 miesięcy. Co powinna zawierać umowa o zakazie konkurencji? Zakaz konkurencji w umowie B2B nie jest wprost regulowany w przepisach. Nie ma więc jednoznacznych wytycznych co do jego treści. Wyjątkiem jest tu na przykład umowa agencyjna, gdzie przepisy regulują, choć szczątkowo, zakaz konkurencji po zakończeniu umowy agencyjnej. Brak odpowiednich przepisów zwiększa ryzyko prawne związane z zawieraniem takich umów. Musisz więc zadbać o to, by umowa o zakazie konkurencji była poprawnie przygotowana. Dobrze skonstruowana klauzula powinna zawierać precyzyjne określenie, czym jest działalność konkurencyjna, zakres terytorialny zakazu, okres obowiązywania zakazu, wynagrodzenie kompensacyjne dla wykonawcy, szczególnie przy zakazie po zakończeniu umowy, kary umowne za naruszenie, możliwość i warunki wypowiedzenia zakazu konkurencji przez zlecającego.
Kiedy zakaz konkurencji B2B jest nieważny? Zakaz konkurencji może być uznany za nieważny lub nieskuteczny, jeśli jest nieproporcjonalny względem celu, np. zbyt szeroki. Nie ma określonego czasu trwania lub okres obowiązywania jest zbyt długi. Nie zawiera ekwiwalentu finansowego za okres po ustaniu umowy. Uniemożliwia prowadzenie działalności gospodarczej. Ale o ważności lub nieważności zakazu konkurencji można rozstrzygać dopiero mając przed sobą konkretną umowę. Jak długo może trwać zakaz konkurencji? Najczęściej spotykam się z okresem 6-12 miesięcy po zakończeniu współpracy, choć wszystko zależy od specyfiki branży i potrzeby ochrony interesu zleceniodawcy. Przepisów szczególnych w tym zakresie brak. Obowiązuje zasada swobody umów. Ale nie oznacza to zupełnej dowolności. Zbyt długi okres obowiązywania zakazu może spowodować jego nieważność. Co znaczy zbyt długi? Na to pytanie nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Na pewno trzeba mocno uważać przy zakazach przekraczających 24 miesiące. Jaki jest zakres zakazu konkurencji B2B? Zakres zakazu to kluczowe miejsce w umowie. To właśnie tu powinno być opisane, czego wykonawcy, zleceniobiorcy nie wolno robić. Zakaz powinien określać, jakie formy działalności są zakazane, na przykład świadczenie pracy na podstawie umowy o pracę, prowadzenie działalności gospodarczej, to oczywiste, ale warto dodać na przykład doradztwo czy obejmowanie udziałów w spółkach. Jakich branż i jakiego rynku dotyczy zakaz? Pamiętaj, że nie można zakazać prowadzenia jakiejkolwiek działalności. Im bardziej precyzyjny zapis, tym większa jego skuteczność i mniejsze ryzyko sporu. Umowy B2B często zawierają zakazy dotyczące podbierania pracowników i klientów drugiej strony, ale na takie postanowienia trzeba uważać, bo łatwo można przesadzić i zamiast dobrej umowy podpisać umowę nieważną. Na przykład zakaz konkurencji ingerujący w swobodę pracy. Co grozi za naruszenie zakazu konkurencji B2B? Naruszenie klauzuli może skutkować obowiązkiem zapłaty kary umownej, jeśli umowa ją przewiduje, obowiązkiem zapłaty odszkodowania, ale przede wszystkim sporami sądowymi, które bywają długotrwałe i kosztowne dla obu stron. Czy da się ominąć zakaz konkurencji B2B? Teoretycznie tak. W praktyce to bardzo ryzykowne. Unikanie zakazu przez działania np. pod szyldem innej osoby lub spółki może zostać zakwalifikowane jako obejście prawa. Czy Ty potrzebujesz pomocy z umową B2B? Jako prawnik specjalizujący się w prawie gospodarczym pomagam zarówno przedsiębiorcom, jak i specjalistom pracującym na kontraktach B2B. Sporządzam, analizuję i negocjuję klauzule zakazu konkurencji tak, aby były skuteczne, zgodne z prawem i bezpieczne dla Ciebie. Skontaktuj się ze mną, jeśli chcesz zabezpieczyć swoje interesy w umowie B2B lub masz wątpliwości, czy podpisana umowa jest dla Ciebie korzystna. Zakaz konkurencji to skuteczne narzędzie, ale tylko wtedy, gdy jest dobrze skonstruowany. Niezależnie od tego, po której jesteś stronie, pamiętaj, dobrze skonstruowana umowa chroni obie strony i ogranicza ryzyko kosztownych sporów. Nie działaj więc na oślep.